Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości drogeryjnych, dokładnie test nowości marki Lovely. Mam do przetestowania cztery produkty, peeling w słoiczku, jest to peeling cukrowy z miodem. Mam też coś takiego jak foncealer, czyli połączenie podkładu i korektora. Swoją drogą bardzo ciekawa nazwa, naprawdę pomysłowa. Mam też błyszczyk, jest to Milky Chocolate Lip Gloss, Chai Latte Eyeliner, czyli brązowy eyeliner o wykończeniu metalicznym. Przetestuję również nową gąbeczkę od A A, ale zanim przejdziemy do testu, dwa słowa na temat balsamu, serum do ust, które ostatnio testuję. Jest to marka The Inkey List i Tripeptide Plumping Lip Balm, czyli balsam, który ma wypełniać usta, bardzo mocno je nawilżać, nawadniać. I muszę przyznać, że ten produkt faktycznie tak działa, widać efekty. Używam go codziennie od kilku dni i moje usta wyglądają znacznie lepiej. Od jakiegoś czasu borykałam się z suchymi skórkami, z przesuszeniami, moje usta pękały. W tym momencie są bardzo miękkie, nie mam suchych skórek. Jak nakładam ten balsam, to on się fajnie utrzymuje, tworzy taką kołderkę na ustach, tworzy taflę. Pomimo tego, że ta formuła nie jest bogata, nie jest treściwa, tylko jest to raczej coś lekkiego, to ten produkt fajnie usta otula, trzyma się na nich dosyć długo i mam wrażenie, jakby te składniki faktycznie wchodziły głębiej w skórę, bo te usta są nawilżone, wygładzone, może nie są wypełnione, może się nie powiększyły, ale mam wrażenie, jakby troszkę były bardziej pulchne, takie wiecie, delikatnie napompowane. Także ja jestem tym balsamem zachwycona, dalej będę go regularnie używać. Jedyny jego minus to smak, bo on jest taki delikatnie gorzki. No i jak nałożę tego produktu zbyt dużo, to może się dostać do ust, no i ten smak jest wyczuwalny, ale myślę, że można mu to wybaczyć, bo działa, przynosi efekty, a to jest najważniejsze. Mamy bardzo bogaty skład, mamy tutaj masła, oleje, mamy peptydy, dodatkowo kwas hialuronowy. Także jeżeli czegoś takiego potrzebujecie, jeżeli macie problem z przesuszonymi ustami, z suchymi skórkami, to gorąco Wam ten balsam polecam. Mam do przetestowania peeling do ust, także na razie musiałam ten balsam zmyć. Jest to dokładnie Crunchy Lip Scrub. Ma być to aromatyczny oraz wygładzający strukturę ust peeling z dodatkiem ekstraktu z miodu. Mamy tutaj siedem gramów, cena dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o opakowanie, to jest przesłodkie, wygląda jak słoiczek miodu. Także to zdecydowanie mnie kupiło. Wieczko otwieramy w ten sposób, mamy tutaj łopatkę do nakładania produktu. Później odkręcamy sobie ten peeling tak. No i jeśli chodzi o jego ilość, to jest tutaj tego produktu dosyć mało. Jak patrzymy na słoiczek, to wydaje się, że będzie tego więcej, ale większą częścią opakowania jest pokrywka, no i miejsce na tą słodką łopatkę. Jeśli chodzi o zapach, to ten peeling pachnie jak kakao z cukrem. Jest to takie delikatnie słodkie, ale też niezbyt słodkie. Nie pachnie to stricte jak czekolada. Nakładamy, przechodzimy do aplikacji, bo jestem bardzo ciekawa, czy ten peeling faktycznie będzie peelingował, czy będzie miał drobinki, czy będzie działał.
Okej, jest on taki lekko olejkowy, bardzo przyjemny, fajnie się na ustach rozkłada. Mamy tutaj drobinki cukru, więc są one dosyć twarde. Dużym plusem jest to, że są zatopione w takiej lekko olejkowej, otulającej bazie, więc nie czuć takiego bardzo mocnego drapania. Oczywiście po zrobieniu peelingu zmywam sobie ten produkt, usta są delikatnie zaczerwienione, lekko podrażnione, ale moim zdaniem to jest plus, bo jak nałożę błyszczyk, to myślę, że będą wyglądały na troszkę większe. Są zdecydowanie fajnie wygładzone, bardzo mięciutkie, także ten produkt mi się mega podoba, na pewno będę go używać. Nie mogę nie wspomnieć o smaku, bo ten peeling smakuje dosłownie jak waniliowy budyń. Jest to taki stuprocentowy budyń. To nie jest tak, że ten smak jest syntetyczny czy sztuczny, tylko faktycznie smakuje budyniowo. Jak nałożyłam ten peeling na usta, to naprawdę byłam w szoku. Także świetny produkt, na pewno będę używać. Przesłodkie opakowanie. Jeżeli lubicie peelingi cukrowe, to serdecznie Wam go polecam. Kolejny kosmetyk, który będę dzisiaj testować, to brązowy eyeliner o wykończeniu metalicznym. Jeśli chodzi o kolor, wygląda to tak, także bardzo ładny, głęboki brąz z taką delikatnie różową drobinką. Pędzelek wygląda tak, ja z takimi pędzelkami nie potrafię pracować, także będę ten eyeliner nakładać skośnym pędzlem. Cena dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dostępne są dwa odcienie. Ja mam wersję Chai Latte. Także przechodzimy sobie do rzeczy, nałożę trochę tego produktu na grzbiet dłoni i pędzelkiem zrobię kreskę. Myślałam, że ten eyeliner będzie zastygał, ale powiem Wam, że chyba tak nie jest. Chwilę temu zrobiłam swatcha, chciałam go dotknąć, spodziewałam się, że nic się nie ruszy, a okazało się, że wszystko się rozmazało. Także jest to eyeliner, który nie zastyga, dla mnie osobiście jest to minus. Ja jeżeli nakładam eyeliner, to chcę, żeby on się trzymał przez cały dzień, żeby nic się nie rozmazywało. No a z tym produktem nie wiadomo. Jeśli chodzi o zastyganie, to zwracam honor, bo okazało się, że eyeliner jednak zastyga, ale zastyga on po prostu bardzo, bardzo wolno. Także mamy więcej czasu, żeby z nim popracować. Myślę, że jest to plus, ale niestety co do samego koloru, co do efektu, to powiem Wam, że mi się to nie podoba. Wygląda to buro, wygląda to szaro. To nie jest kolor brązowy z metaliczną poświatą, z drobinkami, tylko taka brudna, brązowa szarość. Żeby było sprawiedliwie, dam temu produktowi drugą szansę i na drugim oku spróbuję zrobić kreskę tym pędzelkiem. Może wyjdzie to lepiej, może to będzie wyglądało bardziej intensywnie. Mam nadzieję, że nie zepsuję tego makijażu, bo uwierzcie mi, nie potrafię z takimi pędzelkami pracować.
One są dla mnie w ogóle nieprecyzyjne, są za miękkie i jak próbuję zrobić kreskę, to pędzel mi ucieka, także tego typu pędzelkiem nie zrobię cieniutkiej kreski, nie ma takiej opcji. Widzę, że już się cała wymazałam. Plusem robienia kreski tym pędzelkiem jest to, że widać tą metaliczną poświatę, widać te drobinki, z tej strony tego w ogóle nie widać, ale co do samego koloru jest to po prostu brudny szary brąz, także nie jest to coś dla mnie. No i myślę, że raczej nie będę po ten eyeliner sięgać. Pomyślałam, że fajnie będzie porównać eyeliner z Lovely do eyelinera metalicznego z Eveline. Zrobiłam Wam swatche, no i wygląda to tak. Eyeliner z Eveline ma zdecydowanie więcej koloru, pigmentu, nie jest taki, wiecie, półprzezroczysty. Dla mnie osobiście eyeliner z Eveline ma dużo ładniejszy kolor, bo jest to taka lekko ciepła, mleczna czekolada. Tutaj mamy szaro-bury odcień, który na oku mi się w ogóle nie podoba. Także taka jest różnica. Myślę, że jeżeli szukacie fajnego, metalicznego, brązowego eyelinera, no to lepiej wybrać Eveline. Lovely jak dla mnie jest bardzo średni. Poza kamerą dokończyłam makijaż oczu, także przechodzimy sobie do kolejnego produktu, jakim jest foncealer od marki Lovely, czyli połączenie korektora i podkładu. Kosztuje on w cenie regularnej czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, także jak na markę Lovely jest to dosyć sporo. Pojemność to siedemnaście gramów i moim zdaniem jak na produkt, który ma być połączeniem podkładu i korektora, jest to dosyć mało. Ma być to podkład i korektor w jednym z ekstraktem z wanilii. Doskonale wtapia się w skórę, zapewniając uczucie nawilżenia. Produkt o doskonałym kryciu bez efektu maski. Aplikując na całą twarz uzyskasz efekt nieskazitelnej cery. Aplikując punktowo otrzymasz efekt korektora maskującego drobne niedoskonałości. Myślę, że warto się tutaj na chwilę zatrzymać i warto podkreślić to, co przed chwilą przeczytałam. To nie jest produkt, który ma łączyć w sobie podkład i korektor pod oczy, tylko ma łączyć w sobie podkład i korektor korygujący, korektor maskujący niedoskonałości. Myślę, że nie będę nakładać tego produktu pod oczami, no bo w sumie nie miałoby to sensu, on nie jest do tego przeznaczony. Co prawda miałam taki pomysł, ale po przeczytaniu opisu wychodzi na to, że to nie jest podkład i korektor pod oczy, tylko podkład i korektor do twarzy. Także użyję go po prostu w formie podkładu, nałożę go na całą twarz. Jeśli chodzi o kolorek, mam zero trzy Ivory. Wygląda on tak. Jest delikatnie żółtawy, ale myślę, że da się to ograć. Jeżeli nie będzie oksydował, to może być dla mnie troszeczkę za jasny, no ale ewentualnie dołożę trochę więcej kremowego bronzera i jakoś to wyrównam. Co do konsystencji, to jest ultra lekka, ultra delikatna. Po rozprowadzeniu tego produktu na grzbiecie dłoni można wywnioskować dwie rzeczy. Po pierwsze to, że będzie miał bardzo, bardzo lekkie krycie.
A po drugie to, że jest to kosmetyk zastygający. Także troszkę mi się to nie zgadza. Z jednej strony lekkie krycie, więc fajna opcja na co dzień, a z drugiej strony kosmetyk zastygający, czyli opcja na jakieś większe wyjście, produkt, który ma nam się utrzymać na skórze cały dzień. Także trochę mi się to gryzie, no ale przejdźmy do aplikacji. Sprawdźmy, jak ten podkład będzie na skórze wyglądał. Myślę, że nałożę go aplikatorem. Na razie nałożyłam tego podkładu bardzo małą ilość. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i ewentualnie troszkę ten podkład zbuduję. Myślę, że jest widoczne to, że on bardzo mocno oksyduje. Tutaj na dole, gdzie nałożyłam go na początku, jest już mega ciemny. Także jak będziecie dobierać sobie kolor, to bierzcie pod uwagę, że ten podkład dosyć mocno oksyduje. On też dosyć szybko zastyga. Nałożyłam go dosłownie dwie trzy minuty temu i już stawia opór. Ciężko jest go rozłożyć, rozpracować na skórze. Mam wrażenie, że zrobił się od razu taki lekko pudrowy. On ma zdecydowanie takie pudrowe, pudrowo-matowe wykończenie, czego się szczerze mówiąc nie spodziewałam. Jeśli chodzi o obietnicę producenta, to mamy tam zapewnienie o nawilżeniu, o wtapianiu się tego produktu w skórę i z tego co pamiętam o kryciu. Produkt o doskonałym kryciu bez efektu maski. Krycia tutaj za bardzo nie ma, powiedziałabym, że jest lekkie, może minimalnie idące w stronę średniego, ale powiem Wam, że bałabym się ten produkt zbudować, bo nawet przy tak cienkiej warstwie on wygląda delikatnie sucho. Ta formuła jest bardzo dziwna, bo z jednej strony mamy tutaj delikatne krycie, z drugiej strony ten podkład ultra szybko zastyga, więc ciężko jest nawet po dwóch minutach ładnie go na skórze rozłożyć. Kolejna sprawa to to, że jak on zastygnie, robi się taki lekko pudrowy, ale to jest efekt w złym tego słowa znaczeniu, bo wygląda, jakby to był przypudrowany podkład, ale za dużą ilością pudru. Przez to podkreślone są niedoskonałości, one są co prawda troszkę zakryte, bo jednak ten koloryt jest wyrównany, ale wygląda to sucho. Druga sprawa, mam wrażenie, że ten produkt dosłownie po chwili zaczął wchodzić w załamania. Powiem Wam, że ciężko mi jest ten podkład ocenić, bo z jednej strony on nie jest jakiś bardzo zły, on ma też swoje plusy. Plusem jest na pewno bardzo delikatna, lekka konsystencja. Plusem jest to, że przepięknie się w skórę wtapia i wiecie, nie osadza się, nie wygląda ciężko. Plusem może być też jego trwałość, ale nie wiem, czy w przypadku tego podkładu minusy nie przeważają. Na pewno minusem jest to, że on zastyga aż tak szybko i nie mamy czasu rozłożyć go na skórze. Niby doklepuję go teraz gąbeczką, ale powiem Wam, że to nic kompletnie nie daje.
Widzę, że ten podkład jak się przykleił do skóry, tak leży. Także aplikacja gąbką no mija się tutaj z celem. Drugim minusem jest dosyć mocne oksydowanie. Ten kolor, gdyby nie zoksydował, byłby dla mnie troszkę za jasny i za żółty. Więc w przypadku tego odcienia i koloru mojej skóry niby jest to plus. Ale jeżeli ktoś idzie do drogerii i robi sobie swatcha i pasuje mu jasny żółty kolor, bo takiego koloru podkładu szuka, przychodzi do domu, nakłada go na skórę i niestety on mocno oksyduje, no to nie oszukujmy się, jest to duży minus. Bardzo dużym minusem tego produktu jest również jego wykończenie, bo ono jest suche, ono jest matowe i pudrowe. Także szczerze mówiąc nie jestem do tego produktu przekonana. Próbuję doklepać go sobie na nosie, próbuję ładnie to rozblendować palcem, bo nie chcę już tego robić gąbeczką. I widzę, że jak mocniej pocieram, to ten podkład po prostu zaczyna schodzić. Także on nie jest kompletnie plastyczny. Nałożycie go i on w tym miejscu siedzi, on się przykleja i nic już nie można poprawić. Także dla mnie jest to bardzo duży minus. Pod oczy nałożę korektor z Miss Sporty Natural Perfect. Jest to kolorek zero zero dwa. Powiem Wam, że boję się trochę ten podkład przypudrować, bo boję się, że jeszcze bardziej spotęguje ten efekt suchej skóry. Także wydaje mi się, że nie będę tego robić. Nałożę korektor, przypudruję tylko okolice pod oczami i nałożę dzisiaj produkty do mokrego konturowania, żeby troszeczkę tą skórę odświeżyć. Makijaż skończony, wygląda to spoko, ale nie jest to zasługa podkładu, tylko produktów kremowych oraz mgiełki odświeżającej. Mgiełka ściągnęła pudrowość, scaliła wszystko, odświeżyła ten makijaż. No i na razie prezentuje się to spoko, ale muszę przyznać, że ten podkład, pomimo tego, że jest bardzo lekki w swojej konsystencji, to jest na skórze wyczuwalny i to mi troszkę przeszkadza. Ostatni produkt, który dzisiaj testuję, to błyszczyk. Jest to błyszczyk Milky Chocolate Lip Gloss i ja mam go w kolorze trzy. Także już Wam pokazuję kolor. Jeśli chodzi o samo opakowanie, wygląda jak karton mleka, także jest to przesłodkie. Zapach tego błyszczyku jest genialny, jest przesłodki. On pachnie jak waniliowy budyń, jak aromat waniliowy do ciasta, coś takiego. Także tutaj był smak waniliowego budyniu, tutaj mamy zapach. Kolorek jest bardzo, bardzo ładny. Jest to nudziak, ale taki lekko różowy. Cena tego błyszczyku to dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, pojemność cztery i jeden grama. No i przechodzimy sobie do aplikacji. Powiem Wam, że ta konsystencja mnie trochę zaskoczyła, bo ten błyszczyk przypomina mi taką napowietrzoną kremową pomadkę. To nie jest konsystencja błyszczyku, który się lepi, który się ciągnie, albo który jest olejkowy.
Tylko jest to taki bardzo przyjemny, otulający krem. Jak widzicie, pigmentacja jest spora, ten kolor faktycznie jest na ustach widoczny. Także co do tego błyszczyku jestem bardzo zadowolona, podoba mi się i myślę, że chętnie będę po niego sięgać. Makijaż nowościami marki Lovely skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania. Zaczynamy od cukrowego peelingu. Jak dla mnie jest to przesłodkie, jeżeli lubicie tego typu peelingi, to zdecydowanie warto. Jest bardzo fajny, jeśli chodzi o formułę, bo jest on taki lekko olejkowy, otulający, ale mamy też drobinki cukru, które faktycznie peelingują te usta. Opakowanie wygląda przesłodko, jak słoiczek miodu. W środku mamy łopatkę do nakładania produktu, także ja jestem z tego peelingu zadowolona i na pewno będę go dalej testować. Dalej brązowy eyeliner o metalicznym wykończeniu i dla mnie jest to trochę mech. Po pierwsze, kolor mi się nie podoba, ten odcień brązu jest taki lekko szarawy, lekko bury. No jest to chai latte i może faktycznie jest to odcień chai latte, ale no gdybym miała użyć jakiegoś brązowego, błyszczącego eyelinera, to myślę, że wybrałabym Eveline, mleczno-czekoladowy odcień, a nie ten z Lovely. Druga sprawa, mam wrażenie, że tych drobinek, tej metaliczności na powiece za bardzo nie widać. Także ten eyeliner mnie nie zachwycił, raczej nie będę po niego sięgać. Jeżeli chcecie sobie kupić fajny, metaliczny, brązowy eyeliner, to polecam ten z Eveline. Dalej podkład, podkład korektor, który nazywa się Foncealer. No i powiem Wam, że mam bardzo mieszane uczucia. Nie wiem, jak mam ten podkład ocenić. Myślę, że napisanie przez producenta, że jest to podkład i korektor, troszkę jest przerostem formy nad treścią, dlatego że jeżeli ktoś czyta taki opis, no to myśli sobie, wow, super, będzie to podkład i korektor pod oczy w jednym. No a tak nie jest. Jest to podkład i korektor do twarzy, czyli tak na dobrą sprawę po prostu podkład, więc ten foncealer to troszkę takie kombinowanie. Jeśli chodzi o sam produkt, o formułę, to plusem jest to, że on jest bardzo leciutki, bardzo ładnie się wtapia w skórę, nie osadza się, więc nie wygląda ciężko, nie wygląda jak maska, ale niestety bardzo, bardzo szybko zastyga. On zastyga dosłownie po kilku sekundach, więc nakładanie, blendowanie go gąbeczką mija się z celem. Jego minus to moim zdaniem wykończenie, dlatego że ten podkład jak zastygnie, to wygląda, jakby był przypudrowany zbyt dużą ilością pudru, wygląda delikatnie sucho na skórze, niestety troszkę się w załamaniach zbiera, widać to szczególnie na czole, także mam mieszane uczucia, oczywiście dam mu szansę, będę go jeszcze testować, ale na ten moment jestem na nie. Ostatni produkt to błyszczyk i jeśli chodzi o ten błyszczyk, jestem bardzo zadowolona. On ma konsystencję kremowej, takiej lekko napowietrzonej pomadki, ma bardzo ładny kolor, jest dosyć mocno napigmentowany. Jedyny jego minus to to, że on bardzo szybko się zjada, bo nałożyłam go Jakieś pół godziny temu i już widzę, że zostało go na ustach bardzo mało. No ale z drugiej strony błyszczyk można w każdej chwili dołożyć. Błyszczyk pachnie obłędnie, pachnie jak waniliowy budyń, także dla mnie to jest kolejny plus. Myślę, że wrzucę go do torebki, będę go używać. Podoba mi się kolor, podoba mi się formuła. Także podsumowując ten test, powiedziałabym, że jest dwa do dwóch. Dwa produkty bardzo fajnie mi się sprawdziły, bardzo mi się podobają. Jest to peeling i błyszczyk. Co do podkładu i eyelinera niestety nie jestem zadowolona. Na szybko jeszcze dwa słowa o gąbeczce od marki A A. Nakładałam nią korektor, nakładałam kosmetyki kremowe. Jest naprawdę genialna, jest bardzo niskoporowata, więc nie pije produktu. Druga sprawa, jest ultra miękka. Wydaje mi się, że jest to jedna z bardziej miękkich gąbek z drogerii. Także jakby co, serdecznie polecam. Jeśli chodzi o ten test, to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście nowości marki Lovely, a jeżeli tak, to napiszcie które i napiszcie, co o nich sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!